Dla kogo teraz? Bo już kawkę rano wypiłam. No i zobaczmy, dla kogo teraz drogowskazy. Dla barana. Baran teraz jest energią bardzo mocno aktywną w, w astrologii. Te cechy baranie teraz wychodzą też bardzo mocno, bo baran jest pewnością siebie też, tak? Jest tym wszystkim, co um, bardzo, jest bardzo też osobą obowiązkową, tak? Wymaga bardzo dużo od siebie, od innych, tak? To są bardzo specyficzne energie i teraz tak jakby, tak jak mówiłam kiedyś, że o, to jest taki czas, kiedy bardzo dużo jest energii jakiegoś znaku, bo on kolektywnie pracuje, tak? Czyli planety, czy te zodiaki, które były ustalone i ułożone, nadal się nie mówi o tym, że powinien być też, bo ja jestem za, za tym, że, przepraszam, że to akurat u barana wychodzi, że ym, jeżeli ktoś ustalił zasady, że jest zodiak, jest dwanaście znaków zodiaku, bo w tym momencie na niebie i ziemi powstał ten kontekst, tak? Taki był kontekst i ułożono to, czyli jakaś tam ekliptyka chyba chodzi. Nie pamiętam, bo się w ogóle nie znam, więc nie będę się wymądrzać tutaj. I że w te, tamtym czasie był taki układ i ten układ ustalono za wzorzec, bo on na raz na bardzo długi czas się zmienia. No ale później generalnie wylazła tak jakby i było widać, jak go dupę przynajmniej, tak? To, co jest związane właśnie z wężownikiem. No ale już teraz nikt tego nie zmieni przecież wszystkiego, bo, bo jest ten wężownik, czyli rzeczywiście i ludzie dyskutują, czy on jest trzynastym znakiem, czy nie jest. No ostatecznie uznali chyba, że nie jest. Niemniej jednak na tym, w tym czasie na nieboskłonie on jest, tak? O, to jest ten aspekt taki, myślę, duchowości, bardzo specyficzny i ogromnego uzdrawiania, ale dobrze, wracajmy do drogowskazów na dzień dzisiejszy. No dlatego też kolektywy znaków też pracują, one też coś wnoszą. Wnoszą plusy, wzorce plusowe, minusowe, uczą, wspomagają i wszystko, co jest z tym związane. No dobrze, zobaczmy, baran, dokąd idzie, chce czy nie chce, bo to go po prostu prowadzi. Te energie są najbardziej aktywne w lipcu. Koło fortuny. Mhm. Zobaczmy te energie, które są do jakby taką platformą, tak? Taką takie wejście do czegoś, po coś więcej, tak? Wysilisz się, poczekasz, wszystko ci się zgłada na ten moment, to może się otworzyć nowa, cudowna przestrzeń, nowy wymiar albo gwiezdne wrota, tak? I można iść gdzie się chce. Dziesiątka monet, czyli to jest taka energia, na którą w ogóle czasami pracuje się wiele lat, czasami kilka lat, czasami trzeba się potknąć, czasami trzeba przejść przez okres i czas jałowy przy dziesiątce monet, żeby być tym kimś, kto będzie miał też i z czymś wyjść. Czasami jest to dosłownie mądrość, która pozwala coś zdobyć, czyli wejść do nowego świata. Zobaczmy, dlaczego będziecie tego doświadczać, co tego, czego będziecie. A no właśnie, trójeczka kielichowa, Jest to energia właśnie też czysto towarzyska, tak, taka bardzo sprzyjająca, ale ja bym potraktowała to tutaj troszeczkę inaczej, ponieważ są to, czyli w kontekście intencji aktywności pewnych w różnych wydarzeniach, więc generalnie może czasami trzeba przejść tak zwanie przez jakiś etap życiowy tego samego po prostu tak zwanie punktu. To jest taka energia, w, zwłaszcza przy kole fortuny, która mówi, ja kiedyś, wierząc, że mam zdolności matematyczne i będąc głupią, poszłam i myślę sobie, że i to ja pójdę na pełny kurs na pewną księgowość. Taka w Stowarzyszeniu Księgowych Polskich taki kurs, taka szkoła i ona trwała pół roku, tak? Bo to był taki duży po prostu kurs. Na tym kursie miałam panie, koleżanki, które jedna księgowała, tak? Tam ileś lat, dwadzieścia, to jest tak w księgowości strona winien i ma. W bankach troszeczkę inaczej się księguje tą stronę, to, te strony winien i ma. Natomiast tutaj normalnie tak zwanie w życiu, weźmy pod uwagę to inne, czyli że my czasami nie znamy, znamy tylko jedną stronę czegoś, tak? Czasami musimy wejść tak zwanie, mówi się, w inne buty, tak? Popracować na czymś. Dlatego też tak się mówi, że najlepszymi szefami, właścicielami firm są ci, którzy przeszli od tak zwanie najniższych funkcji, tak? Zwłaszcza to jest bardzo ważne, jeśli chcecie, jesteście na tym etapie, że macie już swoje firmy, to trzeba dzieci swoje czy wnuków od najmniejszego stopnia, żeby każdy etap po prostu poznał, każdą stronę. Czasami bardzo fajnie jest, kiedy jest du- duży szef w dużej firmie i on przejdzie przez wszystkie działy, tak? Albo przynajmniej kilka strategicznych zaliczy, takich, których będzie można coś po prostu widzieć, wiedzieć. Jest to też nadawanie wartości czemuś, tak jak tutaj, wszystkiemu temu, co trwały. Zobaczmy w takim razie, co, na co trzeba po prostu jakby uważać, bo nad tym trzeba dłużej popracować, ale ta karta sama w sobie mówi ma długość pracy, długo, głęboko i szeroko, pokolenia, czy różne etapy czegoś, co jest w jakiejś formie, tak? Już żeby tak posługiwać się tylko energią. Ale to też jest to, co nawet kiedy ludzie na przykład przejmują firmę jakąś, tak? To muszą wiedzieć, co było wcześniej, jak co powstało, tak? Co jest ważne i warto zatrzymać wtedy najstarszych pracowników, tak na wszelki wypadek, ci, którzy wydaje się, że wszystko wiedzą. Ale to też jest przejście i korzystanie z pewnych energii, na które pracuje się długo. Tutaj niby kładziemy karty w skali miesiąca, czyli to może być ważne na miesiąc, na rok, ale nawet na kilka ładnych lat. A to jest tylko jeden miesiąc. To zależy od rangi tak zwanie kart już na pewnym pułapie. Po piątce, po szóstce, po szóstce już w zasadzie to są karty, na które, żeby uzyskać coś, to już są lata.
Chociaż na poziomie każdej można utknąć na lata świadomości, percepcji naszej rzeczywistości. Także ważny czas dla waszych finansów, dla tego, co się dzieje i przepracowanie, czy wyjście i czy jesteście na progu. Karmy nie da się odciąć, zgubić, wyrzucić, schować, zakopać. Karma niestety ale jest mechanizmem przyczyny i skutku i trzeba wyeliminować przyczynę i skutek i okoliczności, w których tworzyliśmy tę przyczynę i skutek, albo odziedziczyliśmy, czy dostaliście, tak? O, czy wchodzi się w jakieś środowisko, tak? Czy branżę jakąś nawet. O, i trzeba zobaczyć, no, rozumieć pewne zasady. Zobaczmy energię, nad którą trzeba zapanować, nad którą, z którą trzeba być ostrożnym, wręcz zaniechać jej działania, ponieważ może być więcej szkody niż pożytku. Dziewiątka buław jest czekaniem, słuchajcie, w tym wypadku, a no zobaczmy, wyciągnijmy jeszcze podpowiedź od duszy. Piątka mieczy. I wyciągnijmy energię, która mówi o tym, że warto za tym pójść, że to, mimo że niepozorne, ale być może warto, bo tworzy, tak jakby pozwoli też utrzymać, tak? Pewne energie. Giermek kielichowy. Czasami nie chcemy wejść, nie chcemy dotknąć, przeorganizować się, tak, bo jest bardzo duże przeorganizowanie w waszym życiu na poziomie karmicznym tego wszystkiego, co, spowo- co powodowało, że do tej pory w życiu po coś nie sięgaliście, tak? Albo po co, czegoś, z czegoś nie korzystaliście. Um, pomijaliście to w jakiś sposób, tak? To teraz jest ten czas, jest duże prze, prze, przebazowanie też, tak można by powiedzieć, i wejście w inne środowiska. Takie środowiska, tak jak tutaj ten Giermek Kielichów mówi, chyba nie wiem, czy chcę mieć z nimi do czynienia. Nie wiem, czy to jest po prostu to dla mnie, tak? Z ostrożnością. Otwiera się nowa przestrzeń, gdzie będziecie pasować cali ze sobą, tak? I tutaj trzeba się wykazać właśnie tą mądrością, tym zmysłem głębszym. I powiem, przepraszam za ten przykład, bo może, bo to jest naprawdę już hardcore według mnie, coś takiego i wiele osób, żeby nie, żebyście nie poczuli się urażeni, tylko podam rangę czegoś dużego, jeśli chodzi o niestosowność, bo ta niestosowność była taka, że to kiedyś, no w każdym bądź razie, duża zmiana. Przeanalizujcie, popatrzcie, zwłaszcza tych, których być może pokonaliście, albo od których jesteście troszeczkę tak zwanie lepsi, być może tylko umownie lepsi. Wiecie coś więcej, macie coś więcej, ale sami wiecie, że tak samo jak dzisiaj farmacja jest wielkim wow, tak, ci farmaceuci, ale kiedyś to kto, kto do tych farmaceutów wy, ewoluując na poziomie ewolu-, takiej jakiejś ewolucji, to te szamany wszystkie, którzy siedzą, dzieli po lasach, tak? Te wszystkie szeptunki, te wszystkie ci, którzy poznawali naturę na żywo, którzy obserwowali, przekazywali bardzo wysublimowaną wiedzę, mądrość w pewnym zakresie, pilnowali też tego, wzbogacali i przekazywali dalej. Tak?
Tak samo jest teraz z życiem, z pewnymi, z pewnymi zachowaniami, tak? Ci wszyscy na łeb, na szyję, na zbitą mordę lecą w kierunku nowoczesności, w kierunku wyjścia, a już w tej chwili, słuchajcie, się dzieje. Ja jakiś czas temu mówiłam, no sorry, powiem to przy baranach, ale opowiem o tym też przy innej opcji. Wiecie, że zwłaszcza kiedy nie interesujecie się tymi tematami, wiecie, że za jakiś czas będą te horoskopy i to wszystko będzie, bo już są filmy w tematach duchowych tak zwanych i już to wszystko... Hmm, Yy, powiem Wam zaraz, czekajcie, o to być może, tutaj się pokażę. Nie, o widzicie, nie wiem gdzie, ale już wczoraj to widziałam. Czekajcie, być może tu jest. Yy, a właśnie, pojawiła się taka nowa opcja i nowa możliwość, która się nazywa inspiracja, tak? Na naszych kanałach, w tym panelu takim, tym świecie, który my widzimy z swojej strony. I tu już są, to się nazywa inspiracja, pomysły na kolejny film. Inspirowane Twoim kanałem i mam raz, dwa, trzy propozycje. I myślicie, że jak to już jest tak pod nosem, to się ktoś nie skusi się, żeby coś zrobić. Będziecie oglądali horoskopy i to wszystko, wszystko to, co wygeneruje tak zwanie sztuczna inteligencja, tak? O. I gdzie intuicja, która jest najważniejsza przy kładzeniu kart? Gdzie jest to wszystko to, co z tym? I będzie, że będzie trzeba szukać tego. Dzięki Bogu ja mam taki sposób mówienia i przekazu, że ja nie jestem sama dla siebie w stanie tego wygenerować. I generalnie nie wygeneruję też, bo raz, od razu się po prostu jakby połapiecie. Bo jeszcze są takie aspekty, gdzie, gdzie, gdzie widać, słychać, chociaż ona już gada coraz lepiej, tak? Gdzie widać i słychać będzie, że to nie to. Tak jak ostatnio właśnie mówił mój mąż. Zobacz, filmy kręcą o rozwoju duchowym i ludzie lajkują, mm, tak, tak. A ona z czego uczy się? Dobrze, żeby już nie, nie mówić... To jest to coś, co macie zgłębić, dlatego że to jest bardzo duża rzecz, a teraz baran jest na rzeczy tak zwanie, tak jak kiedyś był bardzo długo koziorożce. Koziorożce bardzo długo pracowały nad tym wszystkim jakby kolektywnym, tak? Czyli w indywidualnych sprawach życiowych takie miały, miały życie, takie skłonności, tendencje pewne były, skoro się astrologią interesuje, tak? No to, to i w kolektywie wszystkie, tak? Jak się horoskop robi też, tak? To z tego z poziomu horoskopowego w cudzysłowie, tak? Jest tak jakby ta opcja, która układa się na jakąś lekcję większą życiową, którzy ci inni, którzy mają coś tam tylko w koziorożcu, nie są pełnymi koziorożcami, tak? No to tego mają się nauczyć i przyswoić, tak to działa. Troszeczkę to, co tutaj wytłumaczyłam, jest poniekąd też taką tą energią, to, co jest ważnym, koło fortuny i dziesiątka monetowa. Tak? To są wszystko to, co chcecie zrobić w obrębie domu, w obrębie miejsca. Mogą się pojawić duże energie zmian, albo jesteście w jakiejś sytuacji, pewnie wiele baranów, i chcecie coś zmienić, ale Boże, tyle w to zainwestowaliśmy, zainwestowałam, zainwestowałem. Yy, nie wiem, odmieńcie sobie to przez wszystkie, ja nie jestem w stanie, mój umysł tego nie pociągnie po prostu, odmiany przez wszystkie inne zaimki.
To jest to wszystko, co się dzieje dla naszego dobra. A jeżeli już osiągnęliśmy sporo z tak zwanych dosłownie dóbr, no to może być troszeczkę problematyczne, tak? O. Trójeczka kielichowa, poznanie, dobre poznanie nowego działu, nowego po prostu miejsca. Wszystko to, co teraz się dzieje, jest bardzo dla Was potrzebne. To próbuję przez ten czas powiedzieć, pokazać. Być może czujecie się pokonani, być może czujecie się w energii dziewiątki buław, potrzebujecie wskazówek, mało tego, potrzebujecie też tak jakby pomocy albo w różny sposób liczycie też na tą po prostu pomoc czy podpowiedź. Ja tutaj chciałabym o dziewiątce buław powiedzieć tak. Dla mnie dziewiątka buław, tak jak ja pracowałam, pierwszym archetypiczną postacią w polskim świecie, że jako żywa po prostu osoba i postać, pokazała się pani Pyżalska-Łykomska, nie pamiętam już w tej chwili imienia, pierwsza kobieta, która była prezesem klubu. Nie dało się tego klubu piłki nożnej no, wyciągnąć, ale tam nikt nie dał rady, nie wiem jak to dalej wyciągnął. To była też kobieta przede wszystkim, która zarzekała się, modelka, która zarzekała się, że ona nigdy nie będzie miała dzieci, tak? Co się okazało? System kreacyjny, tak ja mogę ze swojej strony to powiedzieć, natomiast ona sama w wywiadach mówiła, ona chyba teraz też ma z ósemkę dzieci. I ona mówi, że ona w życiu, ona zarzekała się, do swojego taty mówiła, nie, w życiu, że jakie dzieci, to w ogóle nie moja bajka. I potem miała ich po prostu, no co najmniej yy, ósemkę. Ja w ogóle potem sprawdzę, co z nią się generalnie dzieje, chociaż... Yy, I to była kobieta, która się zarzekała, znaczy była pewna, tak? I to tak silny system kreacyjny spowodował, że to jest, no, wow, tak? Na tamten moment było, tak? Jak ona to po prostu tak zwanie utrzymała, miała coś, coś innego, tak? O, nie zarzekajcie się i wszystko to, co za, czemu się zarzekacie, niestety, ale tutaj będzie ciągnęło was do zmiany. czternaście minut, koniec. Dobrze, że bardzo ważny miesiąc w waszym życiu, jeżeli czekacie zwłaszcza na duże zmiany. Potrzebna jest analiza, potrzebna jest opcja tego, po co, za co po prostu tak zwanie walczycie. E, uwaga, tak zwanie, co sobie sami zdobędziecie. Jeszcze jedną rzecz muszę powiedzieć po prostu, przepraszam, że jest długi. Piątka mieczy bardzo często w dzisiejszych czasach jest tą energią, która tak zwanie puszcza przodem głupiego. Przepraszam za to określenie. Albo inni czekają, no to ty weź i zobacz, jak to jest, tak? O. To jest też ktoś, kto chce sprawdzić, bo ktoś już ma to, to obserwuje, tak? To jest dosłownie, o, te lekarstwo teraz bierze na to, mhm, no dobra, zobaczymy, jak weźmie, jak jej to pomoże, jak ona zniesie tak jakby to, co ma to lekarstwo wywołać, a potem możemy to u siebie tak zwanie zastosujecie. W innych opcjach to nie wygląda tak po prostu jakby różowo. Więc generalnie na plusie i w takiej najłatwiejszej formie to jesteście w takiej opcji, że wam życie mówi. Poczekaj, zobacz też, jak robią to inni, na różne sposoby, w różnych opcjach, przeanalizuj, tak? Kiedy są porażką, a kiedy mogą iść po zwycięstwo.
Bo nie ma czegoś najgorszego, gorsze to jest to iść po zwycięstwo nieprzygotowanym i potem ma się to. Słyszeliście taki syndrom, kiedy ludzie w lotto wygrywali i nikt po prostu, yy, niewiele osób jakby umiało zostać i pomnożyć to, co ma. I ludzie z powrotem lądowali na początku swojej drogi. Kłaniam się Wam pięknie, szczególnie. Yy, I zadbajcie, bo to jest bardzo ważna po prostu jakby energia. Kłaniam się Wam z całego serca. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem, mam nadzieję.